Cześć, dzisiaj będziemy grać w duże kontra małe. Jak wylosuję, na, tutaj na przykład będzie duża tła, jak wezmę to, to będę miała coś dużego, a jak to, to coś małego. Za, najpierw, najpierw zro, zrobimy to z piciem. Ok, ja losuję to. Małe, no nie. Czyli muszę mało. Mm. Teraz może tylko to bardziej... Mam pomysł, weźmiemy to w takie mniejsze kawałeczki, a później będę wiedziała, gdzie jest małe, a gdzie duże. Teraz zamykam oczy i mieszam. Okej, kurde. Muszę to wziąć w takie paproszki. Okej. Teraz będą winogrona. Czy wylosuję małą ilość, czy dużą? Okej, biorę tym razem tą. Uwaga. Nie, znowu małe, czyli mogę wziąć tylko jakiegoś jednego małego winogronka. Mm. E, ten jest brzydki. Tego muszę. Okej. Zaraz przyszykuję następną część. Tylko muszę to jeszcze bardziej zgnieść. Okej. Ja, za, ja przyniosę zaraz nową rzecz. Okej, teraz lecimy jak na hardkorze. Jak wylosuję duże, to muszę ugryźć świeczkę. Jak wylosuję małe, to ym, nie muszę ugryźć świeczki. Po prostu. Tak to jak wylosuję małe, wygram cukierka. A jak wylosuję duże, muszę ugryźć świeczkę. Na hardkorze to jest. Mm, mm. To biorę. Duże to zjeść świeczkę, a małe to wylosowało mi się duże. Kurde. Ha, na serio to mi się wylosowało małe, wrobiłam was. Hihi, boy. Czyli jem sobie cukieraska. Pyszny. Mm, dobry.
Teraz oczywiście mieszamy. Ok. Bierzemy nową rzecz. Teraz mamy ciasteczka. Siła. Hulkac. Tu, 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 tu. No i mam otworzone. Ok. No i które by tu wybrać? Mm. Okej, jak kulka, która poleci na tą stronę, to, tą wybieram. No i ta poleciała bardziej, więc... I tam jest... Proszę duże, proszę duże, proszę duże. Duże jest! Mogę sobie wziąć pełny ciasteczek, ile tylko chcę. Mm. Um. Pycha. No i to już wszystko. Nie, no nie możemy tak zakończyć. Musimy coś hardkorowego. Hmm. Mam pomysł. Teraz weźmiemy tak lub nie. Tylko muszę napisać. To będzie już ost- ostatnie, ostatni wybór. A z racji, że to będzie ostatni wybór, to z racji, że nie lubię pomidorów, jak wylosuję tak, to to po prostu jem pomidora. Okej. Nie cierpię pomidorów. Bardzo nie cierpię. Okej, no to losujemy, losujemy, losujemy. To biorę. Oby było nie, bo naprawdę nie cierpię pomidorów. Czekajcie. Muszę... Nie gadaj. Wylosowało mi się tak. Okej, no to nie mam wyjścia. Na pewno nie będę brała dużo pomidora, bo go nie cierpię. Wezmę jakiś taki kawałeczek. Nie, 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 za mały. Biorę gryza, bo nie cierpię pomidorów. Le, jeszcze ich dziwne. W! E.
Do zlewu to wyplułam. Nie, nie zdołam. Fu. Okej. To dzisiaj to na tyle. Ja się z wami żegnam. A fu, muszę się jeszcze najpierw po tym pomidorze. Nie, no bo ja mogę mało, przy tym muszę małą ilość. Hmm, dlaczego musiałam wylosować małe? Dobre. Okej. Pyszne te ciastka. Ale mm, teraz nie o żarcie. Ja, no to ja się z wami żegnam. Kto chce, może zostawić suba i lajka. No i no to, no to pa. Pa, po prostu pa. Zostawcie suba i łapkę. Nie zachęcam. Pa. Ui.